Z tej strony Damian i dzisiaj poruszymy kwestię eventu Carniball, który właśnie już był cztery dni temu wypuszczony, ale akurat nie miałem jak nagrać właśnie dla was odcinka, więc teraz zabieramy się do szybkiego wytłumaczenia. Tutaj Carniball, no tu macie trzy zakładki, ale w pierwszej tak macie mecze, wiadomo, rozgrywacie je, otrzymacie Broken Mask, Carniball Point. Carniball Pointy tutaj wymieniacie na właśnie monety, coin, no właśnie coinsy, treningi i macie boosty. I tutaj zaznaczam, że warto patrzeć na skład waszy, czy macie właśnie więcej takich boostów, czy macie właśnie może zielonych, bo bardziej się wam przydadzą niż dacie więcej boostów na przykład niebieskich, a wcale ich nie posiadacie, więc yy, polecam sprawdzić, żeby po prostu ulepszyć szybko zespół. Więc to jest moja pierwsza porada, a dalej jak macie już te maski, to możecie wymienić na zawodników. Pewnie już słyszeliście u innych youtuberów, że tutaj jest popyt właśnie na zawodników z Brazylii, ale ja nie będę robił Brazylii, bo tylko dwóch zawodników możecie odebrać, więc trochę słabo. Już lepiej odebrać tutaj, jak uzbieracie sporą ilość masek, odbierzcie sobie tak Włochy, ale to właśnie jest wasze zdanie, bo akurat możecie jeszcze zmienić swoją decyzję, bo to różnie, czy chcecie brać właśnie pod sprzedaż szybko zawodników, żeby zarobić, czy chcecie ich do składu. Ale Francja jest kusząca, bo tak, mamy dziewięćdziesiąt jeden Comana na lewej stronie. Naprawdę gościu jest super gość, bo ma tak sto dwanaście pace'a, dziewięćdziesiąt dziewięć agility, ruletkę ma, no ale to i tak super karta. Więc myślę, że to jest dobra ścieżka, żeby właśnie zrobić Francję, Włochy. Jeszcze chyba z Niemczech możecie odebrać trzech zawodników, jak uzbieracie przynajmniej ponad tysiąc sześćset masek, jeśli się nie mylę. To zależy właśnie, czy codziennie graliście. No ale ostatnia zakładka tu, jak właśnie na miniaturze widzieliście, wstawiłem tutaj Nainggolana, bo jego możecie zdobyć za free, jak codziennie graliście i możecie go od razu odebrać.
Zaś już te pozostałe karty już trzeba wydać gemy albo po prostu kupić FIFA Pointsy, czyli dorobić E A do portfela, żeby po prostu E A sobie zarobiło. A ja po prostu nie, nie zamierzam wydawać na razie żadnych FIFA Pointsów. Lepiej już jak ktoś bardzo ma ogromną ilość gemów, to żeby otworzył sobie paczki i wtedy może uzbiera. Ale no i tak, super, bo Nainggolana za darmo macie. Jedynie tylko tutaj ma on boost legendary, no to nie wszyscy mają dużo tych boostów, bo są właśnie naj, najbardziej no, kosztowne, żeby je ulepszyć. No ale to właśnie byłoby tyle w tej trzeciej zakładce. Tu wiadomo, już dla przypomnienia pokazuję, że macie tutaj do odebrania maski. Tu, no maski macie, ale od, odbieracie zawodników, wiadomo. Tak to jest. I właśnie tu na przykład dla Francji odbieracie, jak chcecie od razu szybko dziesięć masek, no to sto pięćdziesiąt tutaj Broken Mask trzeba wydać. No i tak analogicznie w ta każdym kraju y, możecie odbierać maski, tylko jeszcze wam pokażę, że jak y, im lepszy kraj, im więcej takich zawodników powyżej osiemdziesiąt sześć w górę, no to większy koszt, jak tutaj chcecie odebrać maski. No tak samo tyczy się na przykład Hiszpanii, już tutaj dwieście pięćdziesiąt Broken Mask trzeba wydać. Więc ja tutaj pójdę w początkowe dwie reprezentacje, czyli Włochy i Francja. To zależy, kogo potrzebujecie, czy macie właśnie Serie A, to akurat Włochy z dobrą opcją, czy macie inną ligę. Tak, i tutaj już widzicie, że Saint Patrick's Day się rozpoczął, ale odcinek właśnie później się pojawi na moim kanale, tylko muszę właśnie go odpowiednio zmontować, żeby właśnie móc wrzucić na kanał, więc jeszcze musicie poczekać. Ale teraz jeszcze dla was w ram-, w ramach bonusu odbierzemy sobie tutaj paczkę, co E A tutaj dało, że niby cztery razy większa wartość, czyli mm, odbieracie tak za tysiąc dwieście pięćdziesiąt gemów Broken Mask czterdzieści i jeden Carniball Item, czyli możecie tutaj takich zawodników, y, trafić, jeśli wam się uda. Zobaczmy, jakie mamy szanse. Chwila. No, powiedzmy. Zobaczymy, jak to będzie. Otwieramy. I tu mamy Broken Mask sześćdziesiąt. No to nie trafiliśmy. Małe cięcie.
No i więc ja już wróciłem, musiałem zrobić małe cięcie, bo tu jeszcze mi gra właśnie wyskoczył komunikat, że muszę zaktualizować, więc na chwilę musiałem was opuścić, ale no to już widzieliście, widzieliście, że otworzyłem tą paczkę, otrzymałem tylko maski, żadnego zawodnika, no ale właśnie o to mi chodziło, żeby jak najwięcej tu masek zebrać, żeby móc odebrać te właśnie super karty, jakie tutaj właśnie są na waszych ekranach. Naprawdę Carniball to naprawdę ekstra event dla osób, którzy akurat jeszcze zdążyli rozpocząć swoją przygodę z FIFA, bo mogą dobrze ulepszyć zespół, nie wydawając właśnie gemów czy właśnie FIFA Pointsów. Naprawdę można ciekawe karty zdobyć, więc to było takie krótkie wytłumaczenie połączone z bonusem właśnie dla was, że otworzyłem dla was paczkę i kolejny jakiś grubszy opening to przewiduję, albo jak będzie właśnie jakiś fajny event właśnie, że będą fajne paczki za gemy i będzie dostępna super w nich zawartość, albo właśnie poczekamy, może E A właśnie w końcu kiedyś wypuści S B C, bo też były takie słuchy, że miało się pojawić pod koniec marca. Zobaczycie to może niedługo, zobaczymy, czy E A od razu y, pokusi się o wypuszczenie tego eventu, bo póki co na razie jest wypuszczony Saint Patrick's Day, więc na pewno będą chcieli jeszcze odczekać, żeby dopiero później wprowadzić ten tryb właśnie do gry, więc to by było na tyle. Yy, przypominam o subskrypcji, zostawcie łapkę w górę i zostawcie komentarz właśnie, możecie właśnie podyskutować właśnie w komentarzach, yy, co wam się podoba w tym evencie, co, co byście właśnie chci-, chcieli w nim ulepszyć. No i jak oceniacie ogólnie ten event, czy właśnie jest świetny, czy tak pół na pół? Chciałbym w-, poznać waszą opinię, więc trzymajcie się, cześć!